Cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Naszych Chłopaków. Dzisiaj zrobimy taki mały World Tour, bo mało osób zna tutaj okolice, więc pokażę, co gdzie jest, byście już o tym wiedzieli. Ok, a więc tutaj jest spawn, tutaj się gra zaczyna. I od razu coś rzuca oczy, to WOŚP i piekarnia oraz galeria, hotel i kasyno. Z czego galeria niedokończona, kasyno też. No i hotel też, bo cały czas będzie powiększany. Teoretycznie nigdy nie jest dokończony. Tutaj tak wygląda od środka. Jest recepcja. Na górze jest kawiarnia. A tu windami się leci do pokoików i apartamentów. Ta tutaj oto droga prowadzi do czerwonego wieżowca, który jest kasynem. Ale to pewnie wiecie z moich odcinków. Tu się gra w gry i się traci pieniądze. Jest tu najazd, więc uciekam. Idąc tą ścieżką natykamy się na portal do Netheru. No, ognisko do posiedzenia i dom Julii. A tam jeszcze budując się kościół. Ta tutaj maszynka to maszynka do lootboxów, tak jak była na kwadratowej masakrze. Tak wygląda z każdej strony. Jest wiecznie zamknięta. Rzadko jest otwarta. Okej, tutaj w tą stronę na prawo od hotelu są fundamenty domu Jeża Psa oraz dwa sklepy, z czego tylko jeden otwarty na razie, loczka. Przechodząc z powrotem przez most, natykamy się na piekarnię, w której chyba nawet coś jest w końcu. Co ma trochę lagi i jest rzeczywiście. Są ciasta. Idąc dalej, natykamy się na WOŚP, gdzie można wpłacać diamenty. No, tylko ktoś rozwalił skrzynkę na diamenty. Tutaj jest ranking wpłacanych diamentów. Mało ludzi tu wpłaca. Mało wpłacają jak już. Myślałem, że to się bardziej będzie opłacało. To w ogóle mi ukradli te diamenty. Wchodząc do Netheru, natykamy się na tunel, który jest zgriffowany cały czas. A w sprawie tych diamentów ukradzionych z WOŚP-u. Wiem, że ten Arszel, mam nadzieję, że oddasz szybko. Nie wiem, po co ty je zabrałeś w ogóle. Okej, więc wychodząc z portalu jesteśmy w tej oto dolinie, w której jest mój dom. Tak on wygląda tu od zewnątrz.
Tak wygląda od środka. Mam tu mapę, kominek, stół, takie rzeczy. Na strychu mam łóżko, takie śmieszne. Mam piwnicę, w której mam skrzynki z rzeczami najważniejszymi. Jakieś szalkery korosne. Tu niżej mam śmietnik, maszynkę do Windmilla, portal, z którego się wychodzi. Wychodząc z mojego domu, idę tą ładną ścieżką. Może natknąć się na dom Kasi. Z tego co widać tutaj, która gdzieś tu biega teraz. A tu stara piekarnia lukrowa piekarnia, która wygląda lepiej niż ta, co teraz jest na spawnie. No ale na spawnie jest większy monopol, więc rozumiem Jurka, że przeniósł tam. Tutaj jest statek Soku Millennium, ale on już jest w takim stanie zbudowany od miesiąca. A teraz Jeż mówi, że go w ogóle zburzy i nie wiem, czy zacznie budować nowy. Mówi, że krzywy jest, ale zobaczymy w sumie. No taki trochę szerszy jest, ale i tak byłoby spoko, żeby zbudował. Miał w nim nie mieszkać, a teraz nie ma domów. Tam jest jeszcze domek jakiś w diagramach. A tam, w tamty teren to się nawet nie zapuszczam. Idąc w tą stronę za to mamy dwa sklepy, które są przeplądrowane przez Loczka, bo no, należą one do terenu Tymka. Ale Tymek przestał grać na naszych chłopakach, więc Loczek sobie przeplądrował jego tutaj cały teren, zaobsydianował wszystko, powyczyścił sklepy. Skurczybyk. A i mam dobrą informację. Loczek kupił dzisiaj nowe konto. Nie odzyskał, ale kupił. Więc jednak filmów na jego kanale nie będzie. Ja się cieszę, bo mam wolne. Nie muszę tak dużo odcinków robić. Tutaj mamy sklep Kasi w górce, gdzie są jakieś rzeczy. No zazwyczaj rzeczy nie ma, bo wszystko jest wykupywane. No. Kasa tu płacisz. No okej.
Idąc w tą stronę jest wielkie drzewo, które no ładnie wygląda. To jest największy zawód mój na tym serwerze. Nie? Tu mieszkał niejaki Narszel, który po tygodniu czy dwóch... Stare drzewo Edenu. Okay. No on dzisiaj wszedł na serwer Narszel, ale on po 2 tygodniach przestał grać, a naprawdę fajnie się z nim grało. Więc to jest mój największy zawód na tym serwerze. Nawet grób mu postawiłem na streamie, z którego wyszedł już. No nie wiem, może zacznie w końcu grać na nowo. I jeśli chodzi o tą dolinę, jest jeszcze jeden domek. Jest to domek Leszka. Tu stoi właśnie tutaj. Przejąłem go ja, bo pomyślałem, że taki ładny domek nie może się marnować. Domek Kopczyka. Tak on wygląda. Leszek bardzo ładnie buduje. Naprawdę, bardzo mi się podoba. No ale przestał on grać, bo on nie ma Minecrafta Premium. Kupił jakieś tam konto z Allegro za kilka groszy, ale te konto straci po dniu. No, zdążył coś takiego wybudować i tyle. Niestety. To wracając do spawna, może wam opowiem historię pewną śmieszną, jak straciłem dwie chyba elitry czy trzy. Było to tak, pierwszy raz jak straciłem, to chyba wpadłem po prostu do lawy. Wpadłem do lawy sobie w cave'ie, to nic niezwykłego. Ale za to drugi raz kopałem sobie przez 3 godziny prosty tunel przy ciebie i wyszedłem. Ja wam pokażę na mapie. Dobra, jak tu jest mapa. Wyszedłem gdzieś na zimie jakieś, gdzieś nie wiem, tutaj. To nie jest tak, że o, tam sobie wyszedłem na zimie, że mogę sobie wrócić po prostu. A wyobraźcie, stąd. Dobra, stąd kopałem tunel jakiś taki prosty przez kilka godzin. I to gdzieś na jakiejś górce było. Pamiętam, było 3 kratki wysokości były. Czy 4. Ja spadłem z tego, tak jak tutaj na przykład, o, taka górka, sobie po prostu skoczyłem. Zginąłem, bo miałem pół serduszka. Bo wtedy jeszcze miałem słaby armor, to było na początku gry. Ale miałem elytrę wtedy, pamiętam. Nie pamiętam, jak to dość dokładnie się stało, że miałem elytrę, a nie miałem diamentowego armoru.
Ale tak spadłem sobie po prostu z 3 kratek, 4. Zginąłem i najlepsze jest to, że jak chciałem znaleźć to miejsce, to tego miejsca tu nie było na mapie. Nie było go zupełnie. Bo jest on po prostu był nieodkryty jeszcze. Jak widać, mapa jest tylko... Pokazuje tylko odkryte tereny. No więc tu była pustka, tak jak tutaj, nie? I totalnie nie wiedziałem, gdzie to jest. Ja szukałem tu wszędzie. Tu nawet szukałem. Straszne przeżycie. No, a trzecią elytrę, słuchajcie, to jest w ogóle też śmieszne. Respiliśmy smoka i pamiętam, że chciałem zrobić coś, żeby rozlać wodę wokół smoka, wokół endu, żeby nikt nie poleciał wysoko bardzo i nie spadł. Się nie zabił. I próbowałem zablokować wodę, żeby nie wpadła do portalu. I wyobrażacie sobie, że wtedy akurat te kryształy postawiliśmy. I okazało się, że jak kryształy stoją sobie i respią tego smoka, to potem wybuchają i zabijają, niszczą wszystko wokół siebie. Ja sobie akurat obok takiego stałem. One wybuchły i wybuchły razem z moimi itemami, czyli wszystkie moje itemy przepadły wtedy. No, to straszne przeżycia. I to było najlepsze, to było w jeden dzień. W jeden dzień 3 elitry straciłem. Nie wiem. Więc no niezbyt fajnie. Ja pokazałem wam chyba już prawie wszystko. Są tu jeszcze takie rzeczy jak dom od Loczka dla Jurka, który jest arbuzem. Są te dwa beacony. Wielkie podziemia Loczka, do którego nikt nie ma wstępu, ale każdy sobie tu chodzi. No, które są też skryfowane. Nie wiadomo czemu. Tak, pokazałem wam wszystko. Jeszcze tam jakiś szklany kwadrat. No i rzeczy w budowie, na przykład to, tam ta galeria, której wam nie pokazywałem, tam stoi. To wam pokażę, jak już będzie gotowa. Tutaj coś jeszcze było chyba. Tak, kościół był jeszcze. No, takie tam rzeczy. No i jest kilku pustelników, którzy też tam niedaleko mieszkają. I też albo mają tajne bazy, których nie pokażę. Więc to by było na tyle. Subskrybujcie, łapkujcie. Pamiętajcie o tym. No, na razie.